Witam Państwa bardzo serdecznie. Chciałam, chcieliśmy osobiście Państwa poinformować o tym, że wylatujemy do Stanów Zjednoczonych. Mamy już bilety. Lecimy szóstego, dziewiątego, przepraszam, czerwca dwa tysiące siedemnastego roku. Wracamy jedenastego lipca. Niestety wylatuje tylko część zespołu z różnych przyczyn. Ym, Bardzo się z tego powodu cieszymy, jak Państwo widzą tutaj bilety. I lecimy najpierw do Los Angeles, później z Los Angeles do Chicago, z Chicago do Radomia, później jest jeszcze Akron, znowu Chicago. Dużo zobaczymy, dużo będziemy pracować nad drugą częścią filmu Twin Cities Today. Bardzo się z tego powodu cieszymy. Mam nadzieję, że nam się, że wszystko będzie z planami Bożymi i wszystko się uda jak najlepiej zrobić, żeby Państwo mogli nareszcie obejrzeć wyczekiwany już długo, dru-, wyczekiwaną już długo, mm, przepraszam, wyczekiwaną już długo drugą część filmu Twin Cities Today.